To szkolne pytanie jest od lat zmorą uczniów. Z zakłopotaniem odpowiadają na nie Opolanie, kiedy pytamy o tę rzeźbę w Galerii Sztuki Współczesnej.
Ciężko o tym mówić, a czy opowiadać. Te emocje są bardzo konkretne i niekoniecznie miłe.
Instalacja bez tytułu została wykonana przez Tomasza Mroza. Jak informuje galeria, ma ona pobudzać do refleksji na temat pandemii. Kurator wystawy opisuje ją w sposób skomplikowany jako głowostup, mający być parodią ascetycznej kontemplacji. Równie oględna była dyrektor Galerii Sztuki Współczesnej Joanna Filipczyk.
Pamiętajmy, że jednym z wielkich przywilejów sztuki jest wielorakość interpretacji i możliwość rozbudzenia nieoczywistych często skojarzeń.
O opinię na temat tej bulwersującej Opolan instalacji poprosiliśmy też byłego rektora Uniwersytetu Opolskiego profesora Stanisława Nicieję, za którego przyczyną wzgórze uniwersyteckie stało się plenerową galerią rzeźb figuratywnych.
Więc jesteśmy w takich czasach, że można to zbulwersować czymś. I są tak zwani artyści, którzy z tego korzystają. Są chwilową gwiazdą. I tak patrzę na tą rzeźbę. Jakiś chwilowy skandal, który nazwano artystycznym dokonaniem.
Pojawia się też pytanie, czy instalacja, w której autor wykorzystał krzyż obwieszony czymś, co niektórym przypomina parówki, robaki lub genitalia, nie obraża aby uczuć religijnych.
Krzyż, który od dwóch tysięcy lat jest symbolem chrześcijaństwa, obrazem Matki Bożej czy świętych, są nienaruszalnym sakrum, do którego nie tyle modlimy się jako do drewna, czy do Matki Bożej jako do płótna, ale które nam przypominają o powinności miłości. Jeżeli ktoś narusza ten statut, narusza też przestrzeń miłości.
Podobną opinię wyraził Marian Molenda, autor znajdującej się na Wzgórzu Uniwersyteckim w Opolu Galerii Rzeźb Artystów Polskiej Piosenki.
Ja bym tego nigdy nie zrobił. Być może, że, że nie jestem na tyle odważny, bo ja mam inny sposób odczuwania. Nigdy bym krzyża nie włączył.
Tomasz Mróz, autor rzeźby, odmówił nam komentarza. Jakub Biel, Kurier Opolski.